T V P emitując koncert być może spodziewało się burzy. Jednak nie przeszkodziło to w organizacji wydarzenia. Kolejne absurdy wyszły na jaw, producent tłumaczy się ze swoich działań. Producent koncertu dla T V P przerwał milczenie, można się wściec. Chociaż nie można organizować wydarzeń kulturalnych, teatry są zamknięte do szóstego czerwca i zakazuje się zgromadzeń, nie przeszkodziło to telewizji zaprosić do Teatru Polskiego kilkudziesięciu artystów, w tym Zenka Martyniuka, Roksanę Węgiel, Boys, Trubadurów i Brathanki, tancerzy oraz zorganizować publiczność. Próżno było wyszukiwać maseczek u jednych oraz drugich. Polacy byli oburzeni, a dziś T V P się tłumaczy. Za koncert odpowiada spółka World Media, która opublikowała stosowne oświadczenie. Internauci jeszcze bardziej się wściekli, ponieważ firma uważa, że według prawa koncert nie był imprezą masową. Wszystkie osoby obecne na tak zwanej widowni były aktorami statystami, którzy zostali zaangażowani do udziału w produkcji koncertu na tożsamych zasadach, jak artyści występujący na scenie, dlatego osoby te nie stanowiły publiczności. Pojęcie publiczności oznacza nieokreśloną liczbę odbiorców i zakłada dodatkowo dość znaczną liczbę osób, co w przypadku działań produkcyjnych koncertów w kontekście aktorów, statystów, również nie miało miejsca, tłumaczy się producent. Absurd goni absurd. Producent twierdzi także, że koncert zorganizowano pod produkcję audycji, a więc sceną można nazwać nie tylko scenę, ale też widownię, na której zasiadali artyści statyści. Krytycznych komentarzy nie brakowało, internauci nadal twierdzą, że nie powinno organizować się takiego wydarzenia w instytucji kultury, kiedy te są zamknięte, a za złamanie przepisów zwykłym ludziom grożą horrendalne kary. Zakaz powinien obowiązywać wszystkich. Mało tego, zarząd spółki wyraża żal z powodu doniesień o organizacji koncertu. W oświadczeniu możemy przeczytać, taka sytuacja, T J. Krytyka, oburzenie, na pewno nie sprzyja to rozwojowi kultury w Polsce, ale przede wszystkim może doprowadzić do ograniczenia podobnych inicjatyw ze szkodą z punktu widzenia aspektu społecznego.
Aktorzy oraz inni artyści nie omieszkali powiadomić o złamaniu przepisów policję oraz sanepid. Policja jednak nie chciała interweniować, a czy Główny Inspektorat Sanitarny nałoży odpowiednie kary, nie wiadomo. Źródło: Wirtualne media. Następny artykuł.